Ja się urodziłam w Warszawie dość dawno, w tysiąc dziewięćset trzydziestym drugim roku. Urodziłam się w rodzinie żydowskiej, tradycyjnej, religijnej, jako ósme dziecko. Z kolei najmłodsze. Miałam sześciu braci i jedną siostrę. Ja byłam najmłodsza. Mój najstarszy brat już był dwadzieścia jeden lat starszy ode mnie, więc był już całkiem dorosły. I nie miałam jakichś bardzo bogatych lalek czy, czy, czy zabawek, ale tata robił mi piękne zabawki z drzewa, miałam mebelki ładne, miałam, miałam świetną lalkę, która, taką szmacianą, z główka z celulozy. No to, to tak, ale chodziłam do przedszkola, wszystko było pięknie, ładnie i, i wszystko się skończyło, kiedy wojna wybuchła. W trzydziestym dziewiątym roku, jak wojna wybuchła, było trzydzieści procent ludności żydowskiej w Warszawie. Kiedy został utworzony getto, zostało ściśnięte cała masa ludzi, musieli się przeprowadzać, było zagęszczenie. Stąd te wszystkie choroby, głód, głód, wszystkie, wszystkie jakieś, prawda, straszne rzeczy się działy. I tak było wszystko do czasu, kiedy zaczęły się jednak zacieśniać represje w stosunku do, do Żydów. Były, zaczęły się łapanki. Co, co, co się stało? W pobliżu Warszawy został zbudowany obóz Treblinka. To był niedaleko, to jest koło Małkini gdzieś, więc niedaleko Warszawy. Obóz, Niemcy to nazwali obozem pracy. I zachęcali ludzi do samodzielnego zgłaszania się do pracy. Dostaniecie, bierzcie, są pod-, podstawowe rzeczy, tam będzie praca i będziecie mieli, dostaniecie jedzenie, chleb i tak dalej. Więc wiele osób się na to dało nabrać, bo byli po prostu głodni, więc no przynajmniej jakaś szansa, że dostaną coś do jedzenia. I w ten sposób przez jakiś czas apetyt Niemców był zaspokojony, jeśli chodzi o ilość wywożonych i mordowanych ludzi. Oni chcieli wszystko w świetle prawa załatwić. Przewodniczący gminy miał podpisywać takie, prawda, wywożenie tych ludzi i zbieranie, i zbieranie tego kontyngentu, bo no przecież on podpisywał, prawda, to, to mia-, mieli niby czyste ręce. No, ten człowiek wreszcie nazywał się Czerniakow i on nie, nie wytrzymał tego i on popełnił samobójstwo. On powiedział, że dalej nie może tego, nie, tego robić, żeby podpisywać po prostu śmierć dla dzieci i dla, i dla ludzi w ogóle. Ale z czasem komuś tam się udało uciec i została zaalarmowana ludność, że to jest żaden obóz pracy, tylko to jest obóz śmierci. I żeby zaczęto się wtedy, zaczęto się wtedy kryć w różnych miejscach. Dochodzi do wniosku moja rodzina, ja ciągle mówię my tego, ale ja, ja w tym wszystkim osobiście udziału nie brałam, bo mimo wszystko miałam tylko te dziesięć lat już wtedy, w czterdziestym drugim roku.
Postanowili wtedy zbudować bunkier, który będzie bardziej bezpieczny i będzie miał połączenie ze stroną aryjską. Tu mamy poziom ulicy, tu. A, a piwnica to jest to. A tu jest poniżej piwnicy. Co się dzieje? Została wybrana ziemia i nasyp na górze i na boki ziemią, żeby to tak było zupełnie poniżej poziomu piwnicy. Piwnica była, to były dwie, dwa pomieszczenia, tu było to zejście było głęboko i schodziło się w dół. I teraz tu jest pokazany moment, kiedy powstanie upada i Niemcy systematycznie podlewają domy benzyną i palą. I wtedy ten, to pomieszczenie z tą żywnością, tam ten cudowny żelbeton został oczywiście zawalony. No a teraz co się dzieje? Jest podpalony i teraz proszę sobie wyobrazić, jakim myśmy piecu byli, ponieważ dookoła były nasypy ziem, z ziemi. Ziemia się tak nagrzała jak piec po prostu. I tam nie można było w ogóle wytrzymać. Co myśmy robili? Ale mieliśmy to połączenie z kanałem. I my tym tunelem uciekamy, to jest około piętnaście metrów, które łączy nas z, z kanałem. Ale często, prawda, i zwłoki ludzkie przepływały, no już nie mówię o szczurach i o nieczystościach. I tak się siedziało. Niektórzy ludzie uciekali kanałami na zewnątrz, na stronę aryjską, ale przy włazie każdym stał przeważnie żołnierz niemiecki i strzelał jak do kaczki. Ale to było jeszcze za mało, to wtedy zaczęli rzucać gaz do kanału. Zorientowali się, że coś się, kanały są tą drogą taką, gdzie przechodzą ludzie. Więc trzeba było, wtedy kiedy gaz był, to myśmy ciągle uciekali z powrotem do tego gorącego pieca. I tak na zmianę. Przez jakiś czas żeśmy zmieniali to miejsce pobytu, jak się tutaj już bardzo gorąco kładło się jakieś mokre szmaty na głowę, gaz opadał, zielone ściany były często po tym, po tym gazie. To tak żeśmy przez jakiś czas, no w końcu usta te wystygło. I wtedy stało się takie nieszczęście, że właśnie ten nasz, mój brat Rafał, ten, ten przywódca, go nazywaliśmy kapitanem tego strasznego okrętu, zachorował. Zachorował tak, że to był albo to był tyfus, albo czerwonka, jakieś, jakieś takie gastryczne historie. Jego trzeba było stamtąd szybko zabrać. I wtedy no, trzeba było pomyśleć o nawiązaniu kontaktu ze stroną aryjską, żeby stamtąd jednak wyjść, żeby mu udzielić pomocy. I jego którejś nocy przyszli i on został wyprowadzony. Zostaliśmy bez tego kapitana. I stało się tak w tym czasie, kiedy już właśnie Gruzy getta zostały troszkę ostygły. Strop, który był Niemiec, generał, był dowódcą wojsk niemieckich w getcie, wysłał, pod, wysadził synagogę nad Tłomackiem, wielka, piękna synagoga, i wysłał telegram, że do Hitlera problem żydowski został rozwiązany. Też taka, o czym to świadczy, prawda? Ludzie, którzy mają na pasach, prawda, Bóg z nami, God mit uns, i, i, i wysadzają, prawda, świątynię, żeby, żeby, prawda, jak to jest. Zaczęło się plądrowanie i szukanie skarbów, że może gdzieś tam po piwnicach może się znajdzie, bo przecież tam ludzie chowali jakieś rzeczy, a nuż coś znajdziemy, będzie fajnie. I zaczęło się takie grzebanie po, po gruzach i w, grzebiąc, grzebiąc, dogrzebali się do naszego bunkra. I kiedy usłyszeliśmy jakieś ruchy tam koło nas, uciekliśmy prędko do naszego, naszej kryjówki, tej do, do kanału, ale dwóch moich braci niepotrzebnie wyszło zobaczyć, co się dzieje. No i może tam coś, może ktoś nam chleba. Myśmy byli przede wszystkim strasznie głodni. Myśmy, myśmy w ogóle, to, jest, to już było słabi, słabi i głodni. I rzeczywiście było to tam podobno dwóch Polaków, jak oni później relacjonowali, którzy powiedzieli, a my się tak szukamy, może jakieś rzeczy znajdziemy. A oni powiedzieli, my jesteśmy głodni, może byście nam chleba przynieśli. Oni powiedzieli, dobrze, przyjdziemy, pójdziemy, przyniesiemy chleb. I ale, ale coś macie, może no macie coś, no, myśmy nie byli ani bogaci, ani żadnych kosztowności, nic nie było. Mama może obrączkę miała, bo więcej chyba nic. I oni poszli. Teraz ja nie wiem, jak było. Nie chcę myśleć o najgorszym. Bo oni przyszli, że myśmy cały czas siedzieli tam w tym, w tym, w tym pomieszczeniu, znaczy tam do, w tym kanale. I w pewnym momencie usłyszeliśmy strzały, usłyszeliśmy krzyki. Te krzyki były prawdopodobnie ostrzeżeniem dla nas, przez braci. No i, i cisza zapadła. Ja nie szukałam, ja uciekałam, ja nie chciałam myśleć. I musiało naprawdę dużo lat upłynąć, żeby to się, żeby jakaś z perspektywy na to popatrzeć, żeby móc o tym mówić, bo to było zbyt bolesne. Dla mnie, tak jak sobie mówię, tak prawda, to, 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 to ciągle kogoś ubywało, ciągle następna utrata, następna utrata, następna. I, i, i w końcu Zostałam sama, no sama, no nieosamotniona, samotna, ale nie, nieosamotniona. Jak się idzie ulicą, bardzo często widzi się takie okrągłe, takie pokrywy. To są te miejsca, gdzie się schodzi do kanału. Jest ich bardzo dużo. Ja nigdy koło nich obojętnie nie przechodzę do dnia dzisiejszego.